Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dzisiaj mamy trening oddziałowy gołąbków z miejscowości pięćdziesiąt kilometrów od, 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 od domu. dwudziestego szóstego kwietnia mamy. Chłodnawo, mamy pierwsze gołąbki właśnie. Dokładnie po pół godzinie się od wypuszczenia się pojawiły. Trening pierwszy oddziałowy. Chodź, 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 chodź. O, proszę. Grupa nadleciała. Od razu, od razu ładna ilość, także fajnie by było, jakby za tydzień na pierwszym locie konkursowym tak było. Może tak będzie, wierzę, że będzie, a nawet może i lepiej. Kołują, proszę bardzo. No, gołąbków ponoć dużo poszło. Się dowiedziałem na ten trening, dużo osób zakoszowało. No, w tym roku, jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Zimno jak nigdy. Jak nigdy, aura jak w lutym. Proszę bardzo, górą następne ptaszki przychodzą cały czas z różnych stron. No, rozpiętość dosyć duża, no bo to jest wiadomo, parę tych sekcji jest, a także musiały się rwać. No, do tej pory puszczałem sam, także te gołębie miały łatwiutko, momentalnie, a teraz no z dużą grupą, także trochę inny rodzaj treningu. No ale to dobre, może bardziej na, na te gołębie roczne szczególnie, które nie były jako młode lotowane. Także zobaczyły pierwszy raz kabinę. No jeszcze gniazdóweczka, gniazdóweczka, będę chciał tak dwa, dwa, trzy góra, pierwsze loty gniazdówka, potem jakaś przeganianka i na wdowieństwo jak co roku. Będę nagrywał w miarę możliwości. Także zapraszam do śledzenia o górą, następne ptaki się pojawiają. Cały czas przylatują. No chodź, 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 chodź. W gołębniku karma czeka. Woda, no bez żadnego elektrolitu, no bo to chłodno dzisiaj. Półgodzinny lot to jest zabawa, to nad dachem nieraz dłużej chodzą jak jaszcząb pogoni. Także one se chodzą jeszcze, no nie ma tak bardzo tego wchodzenia, nie czują tego zmęczenia, wiadomo, no. Także zobaczymy, o, z każdej strony widać gołąbki nadciągają. No te, co się umiały jak najszybciej oderwać, także mamy tutaj tą czołóweczkę. Chodź, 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 chodź. Jeszcze gołębie są niezatipesowane, koło środy planuję zakładać tipesy. Anteny już poustawiane. Chodź, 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 chodź. Górą, proszę bardzo, następna partia, widzę gołąbków, przelatuje. Chodź, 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 chodź. Dzisiaj rano było wkładanie, bardzo dobrze. Bo jeszcze są trochę jeszcze młode w gniazdach, tak żeby pomarzły jakby na całą noc. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Od razu ptaki jedzą, wiadomo, idą głodne. Zawsze na lot. Proszę bardzo, kolejne grupy nadciągają gołębi z różnych kierunków. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, chodź, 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 chodź. No, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, trzeba uczyć mniej więcej od razu. Od razu, żeby było tak jak na lotach konkursowych wszystko. Żeby już w ten rytm taki weszły. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także czekamy, hodowcy, czekamy dalej. Ja za tydzień zapraszam na transmisję pierwszego lotu konkursowego. Miłego dnia, dobry lot, pozdrawiam.